Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam do udziału w konferencji naukowej Niepłodność plagą zdrowotną XXI wieku, która odbędzie się w dniach 4 i 5 lipca bieżącego roku w Warszawie. To już druga edycja konferencji, w której przy udziale znakomitych specjalistów ze środowiska medycznego chcemy porozmawiać o roli i znaczeniu profilaktyki w zachowaniu zdrowia reprodukcyjnego. Niepłodność to dolegliwość społeczna, która dotyka coraz więcej Polaków, a skala tego zjawiska niepokoi środowisko ekspertów. Niestety w debacie publicznej temat niepłodności sprowadza się jedynie do technik in vitro, a zapominamy o tym jakże ważnym elemencie zdrowia publicznego, jakim są inne elementy leczenia oraz profilaktyka. Misją konferencji jest edukacja lekarzy specjalistów i przybliżenie najświeższych doniesień na temat niepłodności. Jako organizatorzy konferencji uważamy, że wszystkie środowiska winny dołożyć starań, aby edukować młodych Polaków w zakresie zdrowia reprodukcyjnego. Jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam i do zobaczenia na konferencji.